Cześć, z tej strony Karolina. Zapraszam Cię na medytację dla czakry sakralnej. Usiądź wygodnie na podłodze lub na krześle i wydłuż kręgosłup. Dłonie połóż na udach lub delikatnie na podbrzuszu, w miejscu, gdzie znajduje się czakra sakralna, około trzy palce poniżej pępka. Zamknij oczy i skup się na oddechu. Weź głęboki wdech przez nos i powoli wypuść powietrze ustami. I jeszcze raz. Głęboki, spokojny wdech i długi, odprężający wydech. Każdy oddech to fala, przypływ i odpływ. Wdech przynosi świeżość i lekkość, a wydech zabiera każde napięcie i pozwala ci się rozluźnić jeszcze bardziej. Teraz skup się na swoim ciele. Poczuj, jak z każdym kolejnym oddechem twoje ciało staje się coraz bardziej miękkie i odprężone. Twoje ciało delikatnie faluje z każdym oddechem. Poczuj ten rytm w swoim ciele. Wyobraź sobie, że jesteś wodą. Lekki strumień płynie przez ciebie, kołysząc cię od wewnątrz. Kiedy robisz wdech, twoje ciało unosi się na fali spokoju. Kiedy robisz wydech, fala odpływa, zabierając napięcie i ciężar.
Poczuj, jak napięcie w czole, skroniach i powiekach delikatnie rozmywa się, jakby było drobną mgłą na powierzchni wody. Wyobraź sobie, że ciepła woda delikatnie masuje mięśnie szyi, a ciężar ramion powoli się rozpływa. Poczuj, jak fala przechodzi przez klatkę piersiową. Wdech unosi ją jak łagodna fala, a wydech pozwala jej swobodnie opaść. Teraz skup się na brzuchu i biodrach. Twój oddech sprawia, że brzuch unosi się i opada, niczym spokojna fala. Pozwól, by Twoje biodra rozluźniły się, stając się elastyczne i miękkie. Jeśli chcesz, możesz delikatnie nimi poruszyć, jakbyś czuła swobodny rytm w swoim ciele. Z każdym oddechem czujesz więcej lekkości, więcej swobody. Przenieś uwagę na uda, kolana i łydki. Wyobraź sobie, że Twoje nogi stają się lekkie. Poczuj, jak napięcie odpływa z Twoich stóp, a Ty stajesz się częścią naturalnego przepływu energii.
Teraz całe Twoje ciało jest odprężone, miękkie i płynne. Oddychaj i poczuj, jak fala życia swobodnie przepływa przez Ciebie. Teraz skup swoją uwagę na dolnej części brzucha, kilka centymetrów poniżej pępka, tam gdzie znajduje się czakra sakralna, centrum Twojej kreatywności, emocji i przyjemności. Wyobraź sobie pulsujące pomarańczowe światło, ciepłe i kojące, jak blask zachodzącego słońca. Z każdym wdechem światło to staje się jaśniejsze, cieplejsze, bardziej żywe, a z każdym wydechem usuwa wszelkie blokady, napięcia w ciele, niewyrażone emocje, lęki przed spontanicznością i radością. Teraz wyobraź sobie, że Twoje ciało to płynąca rzeka, pełna życia, ruchu i swobody. Twoje ciało jest lekkie i wolne. Twoje emocje poruszają się naturalnie, jak woda.
Pozwól sobie na pełną akceptację siebie, swoich uczuć, swojego ciała, swojej kreatywnej energii. Zobacz, jak ta pomarańczowa energia wiruje jak taniec płomieni. Jest lekka, zmysłowa i pełna pasji. To ogień Twojej twórczości. To siła Twojej ekspresji. Źródło Twojej przyjemności i radości życia. Poczuj, jak Twoja czakra sakralna otwiera się coraz bardziej. Poczuj przyjemne ciepło w dolnej części brzucha. I jakby delikatna fala ogrzewała Cię od środka. Poczuj połączenie ze swoim ciałem, które jest piękne, silne i pełne energii. Połącz się ze swoją twórczością. Nie ma już ograniczeń. Jest tylko swobodny przepływ inspiracji. Połącz się ze swoją przyjemnością. Zasługujesz na nią. Jesteś na nią otwarta. Możesz czerpać z życia pełnymi garściami. Nie ma już zahamowań. Jest tylko płynność, radość i pełna ekspresja siebie. Pozwól sobie na przepływ, na wolność, na bycie w pełni sobą.
Pozostań w tym stanie przez chwilę, zanurzając się w energii ruchu, lekkości i spontaniczności. Teraz w myślach powtarzaj za mną. Jestem otwarta na przyjemność i radość życia. Moja kreatywność swobodnie płynie. Moje emocje są częścią mnie. Akceptuję je i pozwalam im płynąć. Jestem w harmonii ze swoim ciałem i swoimi pragnieniami. Zasługuję na miłość, bliskość i spełnienie. Życie jest tańcem, a ja poruszam się w nim z lekkością. Jeszcze raz powtórz za mną i poczuj, jak każde słowo wibruje w twoim ciele, jak zakorzenia się w tobie i napełnia cię siłą. I jestem otwarta na przyjemność i radość życia. Moja kreatywność swobodnie płynie. Moje emocje są częścią mnie. Akceptuję je i pozwalam im płynąć. Jestem w harmonii ze swoim ciałem i swoimi pragnieniami. Zasługuję na miłość, bliskość i spełnienie.
Życie jest tańcem, a ja poruszam się w nim z lekkością. Teraz powoli wróć swoją świadomością do ciała. Poczuj, jak siedzisz, jak twoje ciało delikatnie oddycha. Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Zacznij delikatnie poruszać palcami u rąk i stóp. Może masz ochotę lekko się przeciągnąć. A kiedy poczujesz gotowość, powoli otwórz oczy. Zachowaj w sobie to uczucie lekkości, przepływu i radości. Jesteś pełna życia. Jesteś twórczą, płynącą istotą. Dziękuję Ci za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnej medytacji.